Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pawelek, a dzisiaj poprowadzę dla Was Q and A. Razem ze mną jest Pawelek. Cześć, Pawelek.
Cześć, witam.
Paweł, jak sam mówisz, gra w gry to twoje hobby. I z tego co wiem, lubisz się z tym dzielić z innymi.
Dokładnie tak.
Okej? Powiedz nam, czym się na co dzień zajmujesz?
Na co dzień jestem realizatorem dźwięku, prowadzę firmę razem z rodzicami, ale to nie tylko moja praca, to jest również moje hobby i styl życia.
Jakbyś miał wybrać trzy rzeczy, którymi się pasjonujesz, jakie by to były?
Komputer, muzyka i YouTube.
Dobra. Mam dla Ciebie przygotowanych kilka pytań od widzów. Gotowy? Pierwsze pytanie. Będzie Farming dziewiętnaście?
Nie. Nie przewiduję tej gry, ponieważ nie mój styl.
Okej, czas na drugie pytanie. Jak wygląda Twoja praca?
Jak wygląda moja praca? Moja praca jest ciężką pracą. Zazwyczaj jedziemy na koncert dzień wcześniej, rozkładamy się. Po jakimś czasie idziemy spać albo i nie, a potem jest koncert. W sumie nic specjalnego, ale męczące to jest.
Co robisz w wolnym czasie?
Gram w gry komputerowe, słucham muzyki, oglądam YouTube'a czasami, chociaż nie za dużo i spotykam się ze znajomymi, chyba to co każdy.
Masz dziewczynę?
A no mam dziewczynę. Siedzi tutaj dzisiaj razem z nami i nagrywa.
Okej. Spełniłeś jakieś marzenie związane z YouTube'em?
Na pewno jakieś marzenie spełniłem. Nie jestem w stanie na tę chwilę powiedzieć dokładnie jakie, ponieważ ym, mam jeszcze kilka ambitnych planów związanych z YouTube'em, ale tak, jakieś marzenie na pewno spełniłem.
Szybkie strzały. Cola czy Pepsi?
Cola.
Nike czy Adidas?
Nike.
Pies czy kot?
Pies.
Bardzo dużo pytań było odnośnie Pawła. Porozmawiajmy o nim. Jak się poznaliście?
Z Pawłem poznaliśmy się w Gliwicach na evencie parę lat temu. Ja byłem współorganizatorem tego eventu i Paweł podszedł, zaczęliśmy gadać i w sumie tak nawiązaliśmy współpracę.
Były również pytania o gry. E, nagrasz z nim Garry's Mod albo Ark Survival?
Na razie nie przewidujemy, ale kto wie, różnie to bywa.
Dobra. To wróćmy do ciebie w takim razie. Masz rodzeństwo?
Mam brata młodszego.
Okej. Z którego przedmiotu byłeś najlepszy, najgorszy w szkole?
Proste pytanie. Najgorszy byłem z matematyki, fizyki, chemii, biologii, a najlepszy z informatyki.
No tak. Ulubiona gra?
FIFA dziewiętnaście, C S, P U B G. Chyba tyle.
Czy wcześniej coś nagrywałeś?
Zdarzało mi się nagrywać płyty C D, D V D, wcześniej dyskietki, a tak to nie.
Okej. Kiedy odcinek z The Forest?
Nigdy!
Widzę, że nie przepadasz za tą grą.
Nienawidzę tej gry. Nie, po prostu mi się przejadła. Grałem w tą grę za dużo czasu i na razie nie przewiduję odcinków z tej gry.
Okej. Następne pytanie. Nagrasz kiedyś M S P?
M S P?
Movie Star Planet.
Nie. Myślę, że to nie totalnie, to, to kompletnie nie mój content.
Lubisz Janka?
Janka? Znam kilku Janków, spoko ziomki i w sumie lubię ich, więc tak, lubię Janka.
Okej. Jakich youtuberów najbardziej lubisz?
Których youtuberów najbardziej lubię? Ciężko powiedzieć, których najbardziej. Łatwiej mi powiedzieć, których oglądam. Poszukiwacz, Adbuster, Wardęga. Siebie oglądam.
Nie ma ich za wiele.
Nie, nie mam zbyt wiele. Raczej nie oglądam dużo YouTube'a.
No tak, wiadomo. A znasz Bars Melody?
Nie znam.
No, warto zerknąć.
No, zerknę po nagraniu, dobra?
No wiadomo, że tak. Zbliżamy się do końca. Ale jeszcze mam dla ciebie kilka pytań. Jaki masz komputer? I ile masz lat?
Komputer. Komputer, o tym będzie osobny odcinek, ale pod każdym live'em jest opis mojego komputera, możesz śmiało tam zobaczyć. A ile mam lat? No stary dość jestem, dwadzieścia trzy lata mam.
Będzie seria typu darmowe gry ze Steam?
Myślałem o tym i rozważam to, ale zobaczymy, jak się potoczy moja kariera na YouTubie.
Rozwiń myśl.
Rozwinąć myśl. Na razie nic więcej nie mogę powiedzieć, ale planuję coś fajnego.
Okej, czekamy z niecierpliwością. Okej, ale lecimy dalej. Kogo bardziej lubisz? Pawła czy Berberto?
Paw- obu lubię tak samo.
No tak, dyplomatyczna odpowiedź. Dlaczego zacząłeś nagrywać?
Zawsze lubiłem gry komputerowe, zawsze lubiłem się dzielić tym z innymi. Często koledzy nawet oglądali, jak gram, bo woleli tak niż grać ze mną, więc stwierdziłem, że zacznę nagrywać na YouTube'a. A może komuś się to spodoba, a może ktoś będzie chciał mnie oglądać. No i tak w sumie zacząłem nagrywać.
Okej. Najbardziej żenująca chwila w twoim życiu?
Najbardziej żenująca chwila w życiu. To jest trudne pytanie. Bardzo trudne pytanie. Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć w tej chwili.
Słabo. Jaką najdziwniejszą rzecz jadłeś?
Jaką najdziwniejszą rzecz jadłeś? Wiesz co? Może to teraz głupie, ale miało być najdziwniejsze. Jak byłem mały, jadłem mrówki.
Bardzo dziękuję ci za wywiad. Myślę, że na dzisiaj wystarczy. Może jednak zdradzisz nam rąbka tajemnicy?
Ach, Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że jest to duży projekt. E, projekt filmowy. Mamy zamiar nakręcić film. E, myślę, że się spodoba widzom. Tyle mogę powiedzieć.
A kiedy możemy się go spodziewać?
Kiedy się go spodziewać? Przełom sierpnia, września.
I tak dużo nam to daje. Drodzy widzowie, zatem kończymy dzisiejszy wywiad. Dziękuję wam serdecznie. Moim i waszym gościem był Pawelek. Do zobaczenia, trzymajcie się.
Dziękuję, do zobaczenia.
Poszła. Ujęcie trzecie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pawelek. Dzisiaj...
Poprowadzę teraz Q and A.
Właśnie.
Na co dzień jestem realizatorem dźwięku yy, i prowadzę... Yy. Na co dzień jestem realizatorem dźwięku. <laughs> Dobra, czekaj.
Od nowa.
Muszę się wyzerować. Bardzo dużo było pytań odnośnie Pawła. Więc zadam ci teraz kilka odnośnie niego pytań. Okay.
Słuchajcie, Leszcze, jak chcecie robić porządnie oświetlenie, to to jest potrzebne. Black wrap. Po prostu czarna folia. Czarna folia do pieczenia, tylko trochę twardsza. Można sobie nią tak ustawić światełko, jak tylko chcecie. Na każdym hollywoodzkim planie tego zawsze jest dużo. I się wala wszędzie. I każdy ma zawsze gafę i black wrapa.